Drugi test pomiaru natężenia, wskazań natężenia przepływającego prądu, przy czym teraz ten test jest dosyć wredny, przynajmniej ten początek, aż zastanawiałem się, czy go tutaj publikować, gdyż użyję tutaj rezystora o oporności 1 gigaohma i będę używał niskich napięć. Bardzo często zdarza się tak, że jeżeli są jakieś układy mikroprocesorowe, gotowe, prototypowe, czy już później nawet i gotowe, chcemy zmierzyć pobór prądu, ale nawet nie podczas pracy, tylko w stanie spoczynku. Są to wartości bardzo małe i do tego należy użyć po prostu odpowiedniego przyrządu, czyli dobrego miernika. <laughs> Ja tutaj chciałem sprawdzić, czy jestem w stanie zmierzyć coś, cokolwiek przy pomocy tego zasilacza. Po prostu to jest taka wiedza dla mnie, żebym wiedział, czy muszę wpinać w obwód precyzyjny miernik, a do pomiarów tak małych prądów stosuje się nawet specjalne przystawki do multimetrów, do amperomierzy, ponieważ to naprawdę mamy bardzo ciężkie zagadnienie. Żeby zmierzyć tak mały przepływ prądu, zazwyczaj musimy stosować dosyć duże, duże rezystancje, a w tym momencie to zakłóca nam ten obwód, więc żeby zastosować małe rezystancje, stosujemy przystawki, które dają duże wzmocnienie i tak dalej, i tak dalej. Kłopot. Jeszcze, jeżeli do tego dodam jeszcze konieczność pomiaru na przykład charakterystyki impulsowej poboru tego prądu, to w ogóle nam się to robi ciekawe zagadnienie. Dlatego wspomniałem, test jest wredny. I jak widać przy zakresie nanoamperów, bo proszę zwrócić uwagę, że pierwszy pomiar to w ogóle nawet nie został zarejestrowany przez Brymena, tylko MetraHit, który ma 3 miejsca po przecinku przy zakresie mikroamperów. Mierzę w tej chwili na zakresach mikroamperowych. Brymen ma 2 miejsca, MetraHit ma 3 miejsca i dopiero i tylko on wskazał tam na przykład 5 nanoamperów przepływu prądu przy napięciu 5 V i rezystancji 1 gigaoma. Matematycznie się zgadza, prawo Ohma, wiadomo. Natomiast tu niestety, ale zasilacz przy tak ekstremalnie niskich przepływach no nie wskazywał poprawnie. Powiedziałbym, że dopiero od mikroamperów zaczyna tutaj pokazywać to, co trzeba. To akurat nie jest taka zła wiadomość, bo na przykład ostatnia płytka miała pobór prądu w stanie spoczynku około 5 mikroamperów, więc tutaj na samym zasilaczu byłbym w stanie to zmierzyć. Samym zasilaczem. Natomiast jak teraz jest pół mikroampera, no to niestety tutaj pokazywane są jakieś głupoty. Ten film nie jest może bardzo pasjonujący, ponieważ wymaga ustawienia napięcia, zmian, prób, stabilizacji. Tak na przykład czekam, żeby sprawdzić, czy na przykład po jakimś tam czasie, choćby po kilku sekundach wskazania się zmienią, ustabilizują. No jak widać, dla jednego mikroampera wskazania na zasilaczu nie są prawidłowe.
Zastanawiam się, jaka jest podstawa fizyczna czegoś takiego, bądź jaka podstawa pracy przetwornika analogowo-cyfrowego mogłaby dać taki efekt. Nie wiem, przynajmniej w tej chwili nie mam na to pomysłu. Ok, ale tym testem, no, paskudnym testem sprawdzę, od jakich wartości mogę ufać wskazaniom przecież nie miernika wysokiej klasy, tylko zasilacza. Taka ciekawostka. No jest ustawione w tej chwili 5 mikroamperów. No i ok. W tym momencie wskazanie T000 jest wbrew pozorom poprawne, ponieważ jest to poza jego zakresem. No lepiej tak, niż żeby mi pokazywał, że pobiera jakieś tam miliampery w momencie, kiedy ja tutaj w nanoamperach operuję. 10 mikroamperów. Nie. Najlepiej by było podesłać ten film do inżynierów tworzących tutaj ten multimetr. Ciekawe, czy robili takie testy. A powiem Wam, jaka jest geneza w ogóle tego testu. Otóż w poprzednich filmach bawimy się tutaj próbami stworzenia dobrego mikrofonu za nieduże pieniądze. To znaczy głównie kolega z Elektrody się tym bawi, ja trochę podążam jego tropem. On się na tym zna, ja korzystam z jego wiedzy, tak to ujmę, bo taka jest prawda. I tam wzmacniacz do wkładki mikrofonowej w wejściu miał właśnie rezystor o wartości 1 gigaoma. Chodziło o to, żeby właśnie te wejście było o dużej rezystancji. Stąd też na poprzednim filmie pokazywałem, jak zmierzyć jakimiś bardzo popularnymi przyrządami tak dużą rezystancję, bo to trzeba mieć jeszcze przyrząd do tego. A jeżeli już jest przyrząd, to na przykład używa bardzo dużego napięcia, rzędu tam dajmy na to 500 V albo 250 V, no niedopuszczalne w pewnych pomiarach. Ok, no i co? No i dla mnie ponowny wniosek. Zasilacz super, naprawdę o takich parametrach. Jeszcze tutaj sprawdzimy oczywiście w kolejnych filmach tętnienia, no i pokażę, jakie on ma możliwości, bo tutaj jest menu i to nie jedno, różne ekrany, można sobie skonfigurować te ekrany do tego, co komu pasuje. Można tutaj predefiniować oczywiście różne nastawy. Jest ok. No i 100 V musi być, prawda? I mamy wtedy 1 miliamper. <laughs> Dobra, kończymy ten test. Ja go sobie jeszcze muszę obejrzeć kilka razy, zapamiętać. Przystępujemy do następnych. Koniec tego.